Witamy Was, moi kochani, bardzo gorąco i bardzo serdecznie.
I sympatycznie.
Gminny Ośrodek i sympatycznie, w Gminnym Ośrodku Kultury w Michałowie, a naszym dzisiejszym gościem jest Dariusz Niewiński, a szerszej publiczności znany jako D J Mietek. Cześć, Darek.
Musiałeś sprawdzić? Cześć.
Nie, nie.
<laughs> Cześć.
<laughs> Siema. Posłuchaj, Darek, mamy do Ciebie trochę pytań, trochę od internautów, trochę takich naszych.
Dawaj.
Chcemy ciekawostek od Ciebie wyrwać. Więc zaczniemy od pierwszego pytania. Darek, jak i kiedy zaczęła się Twoja przygoda z muzyką?
Ojejku, ta przygoda zaczęła się bardzo, bardzo dawno. Eee, moi rodzice mieli dyskotekę przez kupę lat i co? I <laughs> konsekwentnie, wiesz, grałem imprezę od dziewięćdziesiątego tam, nie wiem, może czwartego roku.
Aha. <laughs> Czyli zaczynałeś jako D J.
Zaczynałem jako D J.
A jak Twoja kariera D J-ska się potoczyła? Później, dalej. Gdzieś jeszcze grałeś jako D J, czy już od razu wskoczyłeś w disco?
Nie, trochę grałem po klubach, wiesz, e, jakieś tam elektroniczną muzyczkę trochę bardziej.
Później wskoczyłeś w rytmy disco polo.
<laughs> A później skoczyłem.
Czyli wyszła współpraca z Jorgusem, tak? To już te lata były?
Nie, wiesz co, jeszcze między, jeszcze wiesz co, w międzyczasie y, czasami jeździłem na wesela y, z zespołem Time, nie wiem, czy kojarzysz, pewnie kojarzysz, Hej listonoszu, przynieś telegram.
Mhm.
E, razem z Jorgusem zresztą, no i e, później trochę z Jurkiem pojeździłem, no jakiś tak, wiesz, się potoczyło. Później Ewa Basta na drodze się pojawiła.
Czyli wyszło wykreowanie postaci D J-a Mietka już wtedy, tak?
Też, tak. E, wtedy powstał, tak, piosenka z Karamba, Mietek Sexy Guy.
Teledysk z Karambą, piosenka z Karambą.
Za chwilę Mietek wyjeżdża do Nowego Targu na ostre balety, będzie browar i kobiety. I nie tylko. Mietek, Mietek kupę kobiet zna, Mietek brykę ma, tata mu dał.
Mietek ma dużo pieniędzy i...
Tak to leciało.
Tak jest. Dał mu tata brykę, a Mietek bryką pojechał do Polo T V i prowadził program.
E, przez prawie chyba dwa lata. E, był taki program Slideshow, a jego częścią składową był program właśnie Polo Zoom, e, który miałem okazję poprowadzić, no przez dwa lata prawie.
Mm, I jak Ci się podobała praca w telewizji?
<laughs> Wiesz co, nie wiem, czy to miało coś wspólnego, to takie, wiesz, pierwsze e, koty za płoty tak naprawdę, bo to się stało na Greenboxie i, i czytało się, no, praktycznie z promptera.
I wyszła w końcu Twoja pierwsza piosenka.
Hej, hej, hej dziewczyny, to ja Mietek, zróbcie mi przejście! Hej dziewczyny, nie rozpychać się.
No to może troszkę o tym opowiesz, o teledysku i jak to w ogóle powstało.
<laughs> W ogóle wiesz co, to... Jak to powstało? W dziwnych okolicznościach <laughs> bardzo przyrody. E, ponieważ e, zacząłem, prowadziłem ten program e, w Polo T V i tak gdzieś ktoś mi powiedział, o, powiedziałeś A, to powiedz B, może coś byś nagrał, coś zaśpiewał. Ja w ogóle nie chciałem śpiewać, nie wiedziałem, czy się w ogóle będę czy się w tym odnajdę. No ale jakoś tam e, spotkałem się z Krzysztofem Tatarczukiem, znasz Krzysia, dobrej grajki.
O. Oczywiście.
E, i, i, I Krzysiu napisał mi piosenkę Hej dziewczyny, tą właśnie pierwszą. E, D J Sequence zrobił aranż. No i co, do studia, wiesz, e, nagraliśmy ten numer. E, później e, pojechaliśmy do Egiptu nagrać teledysk, w ogóle ten teledysk, to jak teraz na niego patrzę, to w ogóle, wiesz.
No ale chyba wsp- fajne wspomnienie, co?
Ale wspomnienia, ale wspomnienia <laughs> trochę inaczej, no.
Z, po, z początku samego, nie? Tak było inaczej chyba jak teraz trochę. No, ale później to był chyba przełom, nie mogę cię zapomnieć.
Później, e, nie mogę, no, nie mogę cię zapomnieć, tak. I to był przełom i na razie chyba lepszego numeru nie zrobiłem. <laughs>
<laughs> Sam napisałeś piosenkę?
E, nie sam, z Mariuszem Stockim, Mariusz Stocki z zespołu Basta. E, on robił linię melodyczną, ja pisałem tekst, e, wiesz, przesiedzieliśmy kilka wieczorów i... I pykło!
I pykło. <laughs> Moi drodzy, jak coś, to ja te wszystkie informacje wiem, bo już tam mieliśmy z Darkiem <laughs> możliwość porozmawiać o tym, ale to tak, <laughs> docencie po prostu, że te pytania są specjalnie odpowiedzi dla was.
<laughs> Nie, bo po prostu się znamy lat parę dobrych. Tendencyjne, tak.
Tak jest.
<laughs>
No i dobra, moi kochani, przechodzimy do y, waszych pytań. Dużo ich było na temat y, programu, w którym brałeś udział.
O! Mhm.
To był program oczywiście Kto poślubi mojego syna.
Tak.
E, więc Darek, skąd decyzja na wzięcie udziału w programie?
<laughs> Skąd decyzja? Eee, wiesz co, jak to, ja ci powiem, jak to naprawdę wyglądało. Eee, menadżerka, czyli Ewa Basta w tamtym czasie zadzwoniła do mnie i powiedziała, że jest taki program, e, Kto poślubi mojego syna i że, e, wiesz, na czym on polega, wszyscy wiecie, więc nie będę się powtarzał. No i czy ja bym chciał, wiesz, <laughs> no i <laughs> wiesz.
No tylko jeszcze opowiedz, a jak twoja mama na to zareagowała? Przyszedłeś do domu, powiedziałeś, mamo słuchaj, idziemy do, <laughs> idziemy do T V N-u, bo Ewa Basta powiedziała.
Nie, ja zadzwoniłem, nie, ja zadzwoniłem. Nie, ja, ja, zadzwo- ja zadzwoniłem, <laughs> ja zadzwoniłem do mamy i powiedziałem, mamo, jest taki program, taka, wiesz, sytuacja. A ona, wiesz, powiedziała, <laughs> nie będę tutaj e, przytaczał. <laughs> O, niech tak będzie.
No a powiedz mi jeszcze,
No ale wiesz, się zgodziła i, i myślę, że dobrze, bo w ogóle to mega przygoda.
a jak poszedłeś do programu, to wtedy miałeś dziewczynę?
<laughs> Nie.
<laughs> No dobra, a, jakaś, a, a jak już byłeś po programie, no bo w trakcie programu poznałeś pewną kobietę.
Jak poszedłem, to nie. Mhm.
Yy, no i powiedz no może trochę o tym.
<laughs> O Anecie?
Jakby tak wiesz, za, za kulis.
O Anecie, ale to chciałbyś wiedzieć o Anecie.
No czy wiesz, to tylko było ustawione to wszystko?
Wiesz co, jakiś czas, nie, słuchaj, nie, jakiś czas byliśmy ze sobą, a później, <laughs> wiesz, los, losy nasze się rozeszły, tak.
Czy nie? Do Egiptu wysłał, tak?
Przez pierwsze dwa, dwa lata to, wiesz, ja nie miałem wolnego weekendu, ja nie miałem, no, no to wiesz, traska, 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 koncerty, koncerty, koncerty.
A jeszcze mi powiedz, bo dużo ludzi myśli, znaczy nie wiem, czy tak jest naprawdę, ale to może ty nam powiesz, że ktoś idzie do takiego programu, to zarabia duże pieniądze.
<laughs> Wiesz co, nie mogę, nie mogę, wiesz o tym powiedzieć.
Opłaca się iść finansowo? No nie mów kwotami, powiedz tylko, czy się opłaca iść.
Że fajnie, no.
Tak? No to dobrze, a powiedz teraz mi jeszcze jedną sprawę.
<laughs> Dawaj.
E, powiedz mi tak, e, twoja obecna żona Natalia, no i jak ona wspomina ten okres, jak na przykład ogląda sobie e, twoje wyczyny w telewizji, jak szukałeś małżonki, a jednak wybrałeś ją.
Tak. Wiesz co, a jak, jak, jak wiesz, jak już była emisja, to ja już e, zaczynałem się spotykać z Natalią, no nie? I wiesz, i ona, co, co tam co tydzień chyba, tak? To było co tydzień.
Mhm.
E, ona oglądała, ja wiesz, nie mogłem, nie, <laughs> nie mogłem, nie, nie dałem rady siebie, siebie oglądać e, e, podczas, wiesz, takich wyczynów.
No.
<laughs> I no i co, ona oglądała i no.
<laughs> No tak. No a załóżmy, jak zajechałeś do swoich obecnych teściów i oni, o, znamy cię z telewizji, do żonki szukałeś przecież, nie?
Mhm.
A teraz znalazłeś u nas. Była taka reakcja?
<laughs> Nie, chyba nie, czegoś takiego nie było.
<laughs> Dobra, to już jakby pro...
Bardzo, wiesz, ja zostałem bardzo dobrze przyjęty, powiem ci szczerze, przez moich wtedy przyszłych teściów, teraz obecnych i mamy mega kontakt.
Powiedz jakąś śmieszną sytuację z programu. Co tam się działo takiego, że mógłbyś trochę zza kulis nam powiedzieć. Było coś takiego?
E, Na randce jednej zwymiotowałem.
<laughs> A dlaczego?
<laughs> Nie, bo to była taka randka, że poszliśmy z dziewczyną, wisieliśmy, byliśmy w takiej kuli, no nie?
Mhm.
Przyczepieni od środka, pasami naprzeciwko siebie i wiesz, i ta kula e, była, toczyła się z góry, taki, no nie? Gdzieś tam koło Wasilkowa. I <laughs> człowieku, nie, i, i, i naprawdę, e, jak wyszedłem stamtąd, to sta- od razu haft, no nie? I wiesz, taka, taka jedyna, gdzieś tam z daleka chyba, ale e, no wiesz, no nie chciałbym, żeby ktoś to oglądał z bliska, <laughs> wiesz, nie było to apetyczne.
A nagrało się to? Kamery tego nie złapały, co? Chyba.
<laughs>
<laughs> No to dobra. Kto poślubi mojego syna mamy za sobą, a teraz chciałbym cię zapytać o twój inny projekt. O Ja to D J. Powiedz mi, skąd pomysł w ogóle, żeby zrobić to wtedy?
Ja to D J z D J-em Jarząbem. Wiesz co, my z Wojtkiem, wiesz co,
Jako D J Mietek byłeś już wtedy mega rozpoznawalny, nie? Bo to było po programie.
ale my zaczęliśmy robić to yy, z Wojtkiem yy, przed programem tak naprawdę.
Wcześniej?
Tutaj program trochę nam pokrzyżował yy, plany i żeby to dalej się rozwinęło, bo, no bo ja mówię, miałem tyle roboty, że no naprawdę nie było na to czasu wtedy i troszeczkę tak no Ciekawy projekt inny i troszeczkę mi szkoda.
Tam dwa numery chyba wyszły, nie? Z tego szyldu.
Dwa, dwa numery, tak. Z D J Serca i Tylko Bounce.
No i tylko Bounce. I teraz mi jeszcze powiedz, czy jest możliwość, że jeszcze to reaktywujecie kiedyś?
Wiesz co, ja to nie wykluczam tego na pewno. Z Wojtkiem dawno się nie widziałem, co prawda, ale no, tutaj naprawdę wszystko się może zdarzyć i mam nadzieję, że jeszcze coś tam zrobimy razem.
Kto pisze teksty dla D J-a Mietka?
Fuh!
Dariusz Niwiński, tak?
Dariusz Niwiński, nie zawsze, nie.
<laughs>
Darek Kramp mi pisał jakiś chyba tam, nie wiem, jeden utwór albo dwa, nie, jeden albo dwa, nie pamiętam już.
A taki numer, który sam zrobiłeś od początku?
Krzysztof Tatarczuk, Ewa Basta mi pisała też.
A taki numer, co sam zrobiłeś? Cały tekst napisałeś. Który to jest?
Ostatni. <laughs> Ostatni, nie, tylko Dance ma sens, sam napisałem.
Aha. <laughs>
Co jeszcze napisałem sam?
Two thousand years later.
No tekst Nie mogę cię zapomnieć w takiej większej części, bo na pewno Maniek też mi, mi, mi tam jakieś słowa na pewno pod, podpowiedział, no nie? No, było kilka tych numerów, nie?
No to, to, to... A komuś kiedyś napisałeś piosenkę?
Nie.
Aha. Jeszcze, jeszcze wszystko przed tobą. <laughs> Dobra, a powiedz mi, jest taka sytuacja. Ktoś robi wesele i chce na wesele zaprosić D J-a Mietka. Nie wiem, na godzinkę albo na całe wesele.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
Jak to wygląda u ciebie?
Nie ma problemu. Może...
To, ile, to z jakimi kosztami trzeba się liczyć?
Mo, <laughs> to trzeba, wiesz...
Na godzinkę Mietka wynająć, żeby, wiesz, niespodziankę weselną taką.
Nie rozmawiam, dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach.
No ale jesteś w stanie zagrać to na pewno, tak?
<laughs> Tak.
Dobrze, a jakiej muzyki D J Mietek słucha prywatnie? Jak jedzie sobie samochodem?
Ojej, w każdej.
Wszystkiego?
Wszystkiego, wiesz, ja nie ograniczam się do jednego gatunku muzycznego, wiesz, wolę e, w każdym gatunku znaleźć coś fajnego.
Dobra, dużo koncertów zagrałeś w swojej karierze i powiedz mi, który z nich wspominasz najlepiej. Masz taki koncert?
Z tobą lubiłem jeździć. Rodeo jest.
Będziemy sobie jeździć na mamucie.
Kisiel, Kisiel mi się przejechał. <laughs> Kisiel dresiarz.
Co ja mogę?
Na koncerty?
Było. <laughs>
Nie, bo ty zrobiłeś beatbox, w ogóle cały, cała otoczka i myślę, że to było fajne.
No, działo się. Yy, dobrze, jak wiesz, u nas w Michałowie jest szkoła disco polo.
No pewnie, że.
Co sądzisz na ten temat?
Bardzo ciekawa inicjatywa, tam ktoś może się z tego śmiać, jakiś robić, wiesz, podśmiechujki za przeproszeniem, ale ja uważam, że to fajna sprawa. Tutaj każdy, wiesz, ktoś, kto, kto mógł, nie wiem, robić zupełnie coś innego, na przykład, nie wiem, menelić się za przeproszeniem, ma tutaj szansę żeby robić coś zupełnie innego i osiągnąć jakiś sukces.
Czyli tak naprawdę byłbyś w stanie z uczniami szkoły estradowej się spotkać, podzielić się doświadczeniem czy coś takiego, tak?
No pewnie.
Posłuchaj, a nie masz czegoś takiego, żebyś jakbyś czuł taki, wiesz, oddech konkurencji, że wiesz, że rośnie jednak nam konkurencja, nie?
No to co z tego?
Pomału. No i spotykamy się z przeróżnymi opiniami w necie, nie?
To wiesz, nie... Zobacz ile jest, ale zobacz ile jest zespołów. Więc jakby no każdy coś dla siebie znajdzie tak naprawdę.
Multum. Już teraz, wiesz, trzy zespoły dziennie minimum powstają.
Lepiej, gorzej. No,
Teraz, nie? Piosenek wychodzi ze pięćdziesiąt dziennie.
znaczy teraz to pewnie mniej.
No akurat teraz to <laughs> bardzo możliwe.
Bo wiesz, no, bo, bo ludzie zobaczyli, że yy, nagle się ucięło.
No tak.
I wiesz, i, i trzeba się trochę przebranżowić i trzeba coś robić też innego. Nie można, wiesz, tylko z muzyczki żyć, nie?
<laughs> Tylko bans robić.
Bo muzyka to suka.
Tak jest. Jak śpiewał Boys kiedyś, nie?
Tak.
Yy, koncerty w gminie Michałowo.
Mhm.
Zagrałeś trzy razy, z tego co dzisiaj odkopałem. Raz zagraliśmy jako Easy na Dniach Michałowa z oddziałem zamkniętym.
Mhm.
E, graliśmy jeszcze, nie, później był Disco Festival. Grałeś na wejściu jako D J i jeszcze widzieliśmy cię na Beach Party w Michałowie, w Bondarach.
Ale to ja grałem tak. Mhm. O, Beach Party, najlepsza impreza.
No spoko, tak? <laughs> Chciałem cię jeszcze zapytać, która najlepsza była, nie?
<laughs> Beach Party i pewnie większość e, młodych ludzi to powie.
<laughs> No chyba tak. Duży namiot, fajny temat, w ogóle tam klimat jest taki spoko, mamy blisko przecież tam przy samej Siemianówce praktycznie na plaży impreza, także mamy nadzieję, że w tym roku zrobimy.
Bo może dla... Może... Koniecznie. I, i muszę tam być.
No toż już w line-upie na pierwszym miejscu jesteś zapisany.
<laughs> Aha, no wiadomo.
<laughs> A teraz mam takie pytanie, ale to y, od takiego internauty, że wiesz, no nie mogę zdradzić niestety tożsamości. Kto ci nagrywa y, <laughs> te teledyski?
O! A dobrze wiesz, kto mi nagrywa te <laughs> teledyski, bo nagrywa je Adrian Ławreszuk. E, oczywiście tutaj z Gminnego Ośrodka Kultury w Michałowie. E, I to już od dłuższego czasu, e, bo chyba od piosenki Pierwszy Raz. O, to był jego pierwszy raz.
Mhm.
<laughs> E, zresztą siedzi tutaj. Pozdrawiamy, Adrianie.
To może Adrian się pokaż.
Pokaż się.
<laughs> No to dobrze, jak już jesteśmy przy, przy tym teledyskach Adriana, to może nam coś powiesz o swoim obecnym teledysku, który niedługo wydajesz.
<laughs>
Takie najbliższe plany twoje, nie? Oraz teledysk. Co nam możesz zdradzić? Bo niedługo premiera.
E, mam nadzieję, że w ciągu dwóch, trzech tygodni ukaże się nowy singiel.
Mhm.
Jak mam zapomnieć? Czyli znowu o zapominaniu.
Nie mogę cię zapomnieć, a teraz...
Myślę, że inny numer niż wszystkie i stylistycznie, i, i teledysk, który nagraliśmy z Adrianem, Myślę, że spełni wasze oczekiwania.
Sztos, naprawdę warto.
I twoje.
Czyli jak, jak to mówi pewien...
<laughs> Kisiel już widział ten teledysk tak naprawdę.
<laughs> Widziałem, jest super, naprawdę coś innego i na pewno wam jeszcze linka podeślemy. E, ale powiedz nam tak, to naprawdę sztos. Naprawdę, <laughs> naprawdę warto, jak, jak to mawia nasz pewien wspólny znajomy.
<laughs> Sztos. Naprawdę warto.
E, z pytań, <laughs> moi kochani, to by było wstępnie na tyle. E, ale mamy dla Darka przygotowaną małą zabawę.
Jaka to melodia?
E, ja ci będę czytał teksty piosenek, a ty musisz powiedzieć, co to za zespół śpiewa, dobra?
Aha. Dobra, no.
I wiesz, to będzie tak trochę y, szło stopniowo. Jest siedem propozycji, na początku zaczniemy tak lightowo, a później coraz ciężej, nie?
No.
Ale to wszystko disco chłosno, disco polo, nie?
Disco chłosta, dobra.
<laughs> Więc dobrze, więc zaczynajmy.
Sianie. <laughs>
Czy ktoś wie, jak na imię ma dziewczyna z sąsiedniej ulicy?
Mig.
No super, jeden zero.
<laughs>
Lecimy dalej. Nie wierzyłem wróżbom, czarny kot to żaden pech.
Żaden pech. Pech, pech. Skaner.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Dobrze, a to powinieneś bez problemu też strzelić. Tak, tak, jedziemy na jump. To, co trzeba jest, to w aucie zaczyna się. Pełny luzik wrzuć, dojeżdżamy już, dziś zrozumiesz mnie bez słów. Kojarzysz?
Jeszcze raz weź to, bo to mi, ja muszę pod melodię, wiesz?
<laughs> Dobrze. Tak, tak, jedziemy na jump.
A Jorgus!
<laughs> No, tak jest. A tytuł?
E, mm, do re mi fa sol la si do, no.
Do, re, mi, fa, sola. <laughs> Tak jest.
Do re mi, no. Tak, tak, jedzie. Bo ja mówię, znam, znam gdzieś to.
Pograliście trochę to, nie? <laughs>
No jeszcze, no właśnie, bo to te czasy były.
Więc jak jesteśmy przy tych starszych czasach, to już zostańmy i posłuchaj tego. Mówią, że zjawia się jak sen. <laughs> Spada z chmur jak nagły deszcz. Serce zagrało jak bęben i wiem, że to się stało, że to właśnie...
Casanova Blady!
<laughs> Ja myślałem, że tym go posadzę, ale...
<laughs> No jak, bladym?
<laughs> No.
<laughs>
Dobrze. Pozdrawiamy cię, panie Januszku.
Klapek.
<laughs> Zagraliśmy, mimo pandemii, to ze dwa razy chyba zagraliśmy z Casanovą w tym roku.
<laughs>
Udało się, więc pozdrawiamy pana Januszkę serdecznie.
No to prawda. Tak, Januszku,
Widzimy się na Starym Dworze.
za Siemianówę, na za stary dwór.
<laughs> Więc tak, widzę cię co dzień. Mijasz mnie. O jedno tylko spytać chcę. Czy weźmiesz w dłonie swoje dwie mój los? Czy będziesz przy mnie w każdy dzień i w każdą noc?
Jeszcze raz.
To może ci z linią to zrobię.
No, z linią, dawaj.
Widzę cię co dzień, mijasz mnie, o jedno tylko spytać chcę.
Imperium.
Tak jest.
<laughs> Widzisz?
A tytuł?
Jednak e, Adrian teledysk robił chyba do tego numeru.
No, <laughs> no tak.
E, odświeżał.
Adrian Ławreszuk wiruje, wiruje światła.
Wirują światła, tańczy świat. To to, nie?
Dobrze, jeszcze tak, jeszcze mamy dwie propozycje. Więc tak, ładne oczy mam. Taki ze mnie drań.
Komu je dam?
<laughs> Ja nie boję się nikogo, chociaż jestem sam.
<laughs>
Kiedy mi się chce, leżę cały dzień. Ja nie boję się nikogo, każdy o tym wie.
Ja to znam. Ja to znam. Poczekaj.
Weź, jeszcze raz to, a z linią dawaj.
Ale to będzie za proste, za proste.
To jeszcze to...
Ładne oczy mam, <laughs> ty taki ze mnie drag, ja nie boję się nikogo.
Tata tirata. Tarzan Boy!
Tak jest, Tarzan Boy.
I Tarzan Boy, tak.
Tak, Tarzan. Miał kiedyś jeszcze taki dobry hit, nie?
Ile to już? Siedem?
Nie, jeszcze jedno zostało. Kiedyś...
Jaka to melodia? Te, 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 re, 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 re.
A ja jestem Norbi. Nam się uda <laughs> zrobić program.
Uda nam się nagrać program.
Dobra, i ostatnia propozycja, tak na zakończenie. Gdzieś w pamięci mej pozostały <laughs> wspomnienia z tamtych dni.
Pozostały wspomnienia. Zbyszek Fokus.
Tak jest. No i odgadł. Proszę Państwa, to był D J Mietek, Dariusz Niewiński.
Bo ja miałem wcześniej pytania i dlatego pewnie odgadłem, nie?
Nie no, po koleżeńsku, no nie mogłem zrobić inaczej, bo...
<laughs>
<laughs> bo tak.
Ale to trafiam na listę tu wysoko, nie?
Tak, tutaj będzie teraz, mamy tutaj taką dużą listę, tutaj w ogóle dużą tablicę, autografy będziemy zbierać ludźmi, z którymi robimy wywiady.
Jak u Jorsza będzie w studiu.
Jak u Jorsza, tak, pozdrawiamy Andrzeja. Dziękujemy bardzo. Gościem był D J Mietek z przeterminowanych tabletek i widzimy się na Beach Party i w szkole disco.
A je! Do zobaczenia i w szkole disco, i na koncertach, na imprezach. I gdzie jeszcze?
I w Michałowie pod gospodą.
I w Michałowie pod ratuszem.
I u Mojsaka.
Koło tego Mojsaka.
<laughs> Nara.
Pozdro. <laughs>
<laughs>